Dzień dobry. Nazywam się Magdalena Kalemba-Borowczak. Jestem nauczycielką języka polskiego w Szkole Podstawowej w Granowie. Pełnię funkcję doradcy metodycznego nauczycieli uczących języka polskiego i współpracuję z Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli w Poznaniu. Prowadziłam szkolenia dla nauczycieli polonistów dotyczące tegorocznych wymagań egzaminacyjnych i zmian w egzaminie ósmoklasisty z języka polskiego. Ten rok, drodzy uczniowie, jest wyjątkowo dla Was trudny, bowiem to już ostatnia prosta przed egzaminem ósmoklasisty. Chciałam Wam zaproponować kilka pomysłów, które możecie wykorzystać do powtórzenia wiedzy i umiejętności podczas ostatnich lekcji języka polskiego prowadzonych przed egzaminem ósmoklasisty. Tegoroczny egzamin przeprowadzony zostanie na podstawie wymagań egzaminacyjnych zawierających ograniczony zakres podstawy programowej oraz skróconą listę lektur. Wszystkie obowiązujące wymagania możecie znaleźć w aneksie do rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia 16 grudnia 2020 roku, załącznik numer 1. Wraz ze zmianami egzaminacyjnymi nastąpiły zmiany w arkuszu egzaminacyjnym. Pierwsza część obejmuje 20 zadań, z których możecie otrzymać 25 punktów. 50% zadań będzie zadaniami otwartymi. 50% będzie zadaniami zamkniętymi. Pierwsza część będzie obejmowała czytanie ze zrozumieniem, argumentowanie, znajomość i rozumienie utworów literackich, interpretację tekstów kultury, znajomość zasad i posługiwanie się poprawną polszczyzną. Obniżenie punktacji w całym arkuszu podwyższyło wartość wypracowania. Stąd też w drugiej części arkusza egzaminacyjnego będziecie poproszeni o napisanie rozprawki lub opowiadania twórczego. Za wykonanie tego zadania możecie otrzymać 20 punktów. Pamiętajcie, że w obu częściach arkusza trzeba wykazać się znajomością treści i problematyki lektur obowiązkowych.
Mimo iż temat drugiej części egzaminu nie będzie odwoływał się do konkretnej lektury, każdy z Was powinien uwzględnić wymienione lektury w wymaganiach egzaminacyjnych w swojej wypowiedzi. Drogi uczniu, uczennico, sam zatem decydujesz o doborze lektur, o stopniu ich wykorzystania i udowadniasz, że znasz lekturę, na którą się powołujesz. Pamiętajcie, że możecie również w swojej pracy odwoływać się do innych lektur obowiązkowych, które omówił podczas lekcji języka polskiego polonista, a nie znajdują się w wymaganiach egzaminacyjnych. Tak jest na przykład z lekturą Artysta Sławomira Mrożka. Pamiętajcie, że egzamin ósmoklasisty sprawdza wiedzę i umiejętności. W ramach kształcenia literackiego i kulturowego obowiązuje Was znajomość między innymi rodzajów i gatunków literackich, rozpoznawania w tekście literackim środków stylistycznych, znajomość cech budowy wiersza. W ramach odbiorów tekstów kultury uczeń powinien określić temat i główną myśl utworu, zidentyfikować nadawcę i odbiorcę, wyszukać w tekście potrzebne informacje wyrażone wprost lub pośrednio, dokonywać odbioru tekstów kultury na poziomie dosłownym i przenośnym. W obszarze kształcenie językowe w rozdziale Gramatyka języka polskiego uczeń powinien wykazać się wiedzą o częściach mowy, powinien potrafić określić ich formę gramatyczną, poprawnie stopniować przymiotniki i przysłówki, rozpoznawać podstawowe funkcje składniowe części zdania. Nie mogą być Wam obce pojęcia takie jak wyraz podstawowy, pochodny, pojęcie podstawy słowotwórczej, tematu słowotwórczego, formantu, rodziny wyrazów, wyrazów pokrewnych czy rdzenia. Powinniście rozpoznawać imiesłowy, rozpoznawać rodzaje zdań złożonych, pojedynczych, równoważniki zdań, rozróżniać wypowiedzenia wielokrotnie złożone, odróżniać mowę zależną od niezależnej.
W obszarze tworzenie wypowiedzi uczeń tworzy wypowiedź, stosując odpowiednią dla danej formy gatunkowej kompozycję oraz zasady spójności językowej. Tworzy tezę i hipotezę, zgadza się z cudzymi poglądami lub też z nimi polemizuje. W rozdziale Mówienie i pisanie macie obowiązek tworzyć spójne teksty związane z otaczającą rzeczywistością i poznanymi tekstami kultury. Potraficie stworzyć, zapisać zaproszenie, ogłoszenie, rozprawkę, opowiadanie z dialogiem, opowiadanie twórcze i odtwórcze, opis postaci, opis przedmiotu, krajobrazu, prostą notatkę i streścić tekst. Analizując wyniki tegorocznego egzaminu próbnego i ubiegłorocznego egzaminu ósmoklasisty, stwierdzić można, że streszczenie dla Was jest trudną umiejętnością. Zatem powróćmy do niej i przypatrzmy się, na co warto zwrócić uwagę. Pamiętajcie, że streszczenie to forma wypowiedzi będąca skrótem treści jakiegoś tekstu. Wymaga minimum słów, a maksimum treści. Dobrze napisane streszczenie daje wyobrażenie o całym utworze, o przebiegu akcji, bohaterach, a nawet głównej myśli utworu. W streszczeniu nie obowiązuje wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Wydarzenia należy przedstawiać w porządku chronologicznym. Pominąć dialogi, opisy, własne uwagi i przemyślenia. Posługiwać się jasnym i rzeczowym stylem, budować krótkie, proste zdania, odwoływać się tylko do wydarzeń i faktów. Kryteria oceniania nie są tajemnicą. Warto się z nimi zaznajomić i wiedzieć, w jaki sposób zostanie wasza praca zweryfikowana, oceniona przez egzaminatora OKE. Internet, jak dobrze wiecie, jest nieocenionym źródłem pomocy dydaktycznych. Znajdziemy w nim różnorodne wskazówki proponowane przez innych nauczycieli praktyków. Proponuję Wam rysnotkę pani Małgorzaty Górki, autorki bloga Na Polskim bez nudy, która przedstawia wizualizację kryteriów zaproszenia. Proszę popatrzcie, znajdujecie tutaj wszystkie kryteria oceny krótkich form użytkowych.
Znajomość kryteriów oceniania pozwala Wam na świadome budowanie swej wypowiedzi egzaminacyjnej. Realizacja tematu wypowiedzi sprawdza, czy wypowiedź jest zgodna z formą wskazaną w poleceniu. Kompetencje literackie i kulturowe. Czy dobrze, trafnie dobrałeś lekturę i wykorzystałeś ją godnie z poleceniem. To kryterium sprawdza także, czy nie popełniłeś błędów rzeczowych i znasz całość dzieła literackiego. Kompozycja tekstu, styl wypowiedzi sprawdzają, czy poprawnie do przyjętej formy wypowiedzi zastosowałeś właśnie odpowiednią kompozycję i styl. Zadbaj o poprawność językową, ortograficzną i interpunkcyjną. To bardzo ważne kryteria. Bądź uważny i skupiony nad tym, co piszesz. Chciałabym zwrócić uwagę również na kryterium drugie. Elementy twórcze w opowiadaniu i elementy retoryczne w rozprawce. Od stopnia ich realizacji zależy, czy otrzymacie w tym kryterium 5 punktów, czy niestety mniej. Warto zatem wczytać się dokładnie w kryteria oceny waszych dwóch egzaminacyjnych wypowiedzi. Dobrze wiemy, że najtrudniejszy dla ucznia jest początek. Zatem przypominam, rozprawkę możecie tworzyć dwutorowo, stawiając tezę i ją udowadniając, lub stawiając hipotezę za pomocą argumentów i kontrargumentów odpowiednio dobranych, by dojść do sedna wywodu, czyli tezy. Jednym ze sposobów powtórzenia poprawnej budowy, który stosuję ze swoimi uczniami, jest praca na wzorze. Spróbujcie, zabawcie się, a przez zabawę przypomnijcie sobie, z czego składa się rozprawka, a z czego opowiadanie. Praca na wzorze rozprawki uświadomi nam, że musi być teza, argument, przykład, wniosek, kolejny argument, kolejny przykład, być może kolejny wniosek.
Natomiast praca na wzorze opowiadania przypomni nam o bardzo ważnych elementach, które realizują temat. Czas akcji, miejsce akcji, charakterystyka bohatera, zwrot akcji, punkt kulminacyjny, opis, dialog, monolog. To elementy składowe opowiadania. Drodzy uczniowie, na pewno należy powtórzyć sobie stosowne słownictwo. Inne dobieracie do rozprawki, innym rządzi się opowiadanie. Proponuję Wam kolejne ćwiczenie, rozprawkę z lukami. Zastosowane rozprawkowe zwroty poprowadzą Was poprzez wywód argumentacyjny, sugerując kolejne wypowiedzenia. To ćwiczenie proponuję szczególnie uczniom, którzy nie do końca są jeszcze pewni swoich umiejętności argumentacyjnych. Nauczanie zdalne służy temu, by pojawiający się problem przedyskutować. Porozmawiajcie, wymieńcie się propozycjami, pomysłami, bądźcie kreatywni. Tym bardziej, iż sami decydujecie o wyborze lektury, którą zastosujecie w swoim wypracowaniu. Przeanalizujcie temat. Powiedzcie, co będziecie pisać, co będziecie udowadniać. Inny przykład. Które lektury realizują założenia problemu ujętego w temacie rozprawki? I w jaki sposób bohaterowie wybranych lektur realizują ten problem? Kolejny przykład. Zbierz informacje do podanej tezy. Odwołaj się do rozprawki, do tematu. Podaj przykład lektur, które realizują jej problem. Pamiętajcie o funkcjonalnym wykorzystaniu tekstów literackich. A teraz propozycja bardzo dobrze Wam znana od dawna. Od najmłodszych klas nauczyciele proszą o pełną wypowiedź, uzasadnienie swego stanowiska. To przykład, który możecie wykorzystać do krótkiej wypowiedzi argumentacyjnej, zbudowanej schematycznie. Teza, Argument, czyli stanowisko autora i poparty przykład. Taka forma odpowiedzi może pojawić się w części pierwszej testu ósmoklasisty. Zauważamy, że wciąż trudne jest dla naszych uczniów rozróżnienie argumentu od przykładu. Pamiętajcie, argument to opinia, sąd nawiązujący bezpośrednio do tezy, a przykład to postępowanie bohatera, na przykład jego postawa. Kiedy już przypomnieliście sobie, czym jest argument, zapraszam Was do kolejnego ćwiczenia. Zgromadźcie argumenty do tezy związane nie z lekturą, ale z życiem i Waszym codziennym doświadczeniem. A następnie zbierzcie argumenty do lektur, które znacie. Te, które znajdują się w wymaganiach egzaminacyjnych i te, które znajdują się w podstawie programowej. Możecie również uporządkować materiał zgodnie z tematem lub motywem. Drodzy uczniowie, doskonalcie umiejętność argumentacji w oparciu również o inne teksty kultury i znajomość lektur. Tutaj okładka książki, dobrze Wam znanej i lubianej lektury Kamienie na szaniec Aleksandra Kamińskiego. Następnie plakat lektury Zemsta Aleksandra Fredro i grafika tekstu lekturowego opowieści wigilijnej. Często na lekcjach ze swoimi uczniami korzystam z rysnotek i wizualizacji, które proponuje pani Oszczyk. Polecam Wam tę formę utrwalania treści lektur i schematów wypowiedzi. Pracując nad rozprawką, możecie pracować nad jej wiązką, nad akapitem, nie tylko nad całością. Wobec postawionej tezy poszukujemy odpowiedniego argumentu i popieramy go przykładem z lektury. Praca na części rozprawki jest efektywna. Zachęca Was do kreatywności.
Jeśli nie czytałeś tekstów, lektur, bazujesz na streszczeniach, skup się nad ich wymową, nad tym, w jaki sposób możesz go funkcjonalnie wykorzystać. Jeśli nie jesteś proszony, to nie streszczaj lektury. Zadbaj o poprawność językową. Unikaj powtórzeń. Stwórz bank słów, synonimów. Ułatwią ci pracę i unikniesz błędów językowych. Drodzy uczniowie, jest jeszcze czas, by usystematyzować przynależność lektur i innych tekstów, którymi posługujecie się podczas egzaminu ósmoklasisty, do rodzaju i gatunku literackiego. Zachęcam Was do zajrzenia na stronę www.wolnelektury.pl. Znajdziecie tutaj wszystkie teksty literackie, które kiedykolwiek pojawiły się na lekcji języka polskiego. Starajcie się z rozwagą uporządkować swoją wiedzę. Stwórzcie zestawienie form wypowiedzi. Przeanalizujcie polecenie. Zwróćcie uwagę na czasowniki operacyjne. Co należy zrobić? Co należy napisać? Pamiętajcie, że nikt tego od Was, za Was tak naprawdę nie zrobi. Pamiętajcie również o trójdzielności wypowiedzi. O wstępie, zarysowaniu problemu na poziomie ogólnym, sformułowaniu tezu, określeniu uzasadnianego w rozważaniach stanowiska. W rozprawce o budowie argumentu, który składa się z sądu, opinii, stanowiska potwierdzonego przykładem. W opowiadaniu o narracji, logicznym układzie zdarzeń, o opisie, charakterystyce bohatera, czasie akcji, miejscu akcji, zwrocie akcji, puencie, punkcie kulminacyjnym, o dialogu, monologu, które możecie wykorzystać. Pamiętajcie o podsumowaniu rozważań, wnioskach z przywołanych lektur, sformułowaniu tezy, a w opowiadaniu o rozwiązaniu akcji i zakończeniu relacjonowanych wydarzeń.
Piszcie poprawnie pod względem językowym. Konstruujcie krótsze zdania. Wypowiadajcie się wprost. Nie używajcie mowy potocznej. Stosujcie słownictwo charakterystyczne dla wybranej formy wypowiedzi. Cały czas, systematycznie doskonalcie umiejętności ortograficzne i interpunkcyjne. Unikajcie wyrazów, które sprawiają Wam problem z zapisem. Na zakończenie chciałam Wam zaproponować kilka zasobów internetowych, stron, z których warto w tych ostatnich dniach tuż przed egzaminem ósmoklasisty skorzystać. Znajdziecie tam wzorcowe przykłady opowiadań i rozprawek, proponowane ćwiczenia. Jest to portal Scholaris, Klasyka literatury, e-podręczniki, Jak napisać oraz zapraszam Was również na stronę Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, gdzie w zakładce Egzamin ósmoklasisty w materiałach powtórkowych znajdziecie liczne przykłady wiązek zadań z arkuszy egzaminacyjnych, różne ćwiczenia, które pozwolą Wam przypomnieć, utrwalić i nauczyć się jeszcze tego, co gdzieś umknęło w międzyczasie. Drodzy ósmoklasiści, życzę Wam na egzaminie z języka polskiego przede wszystkim kreatywności i lekkiego pióra. Dziękuję za uwagę. Powodzenia!